Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mamy dwudziestego piątego listopada, sobotę. No i wybrałem się na kolejną wyprawę grzybową. Yy, standardowo lasy w okolicach Suchedniowa, czyli Lasy Świętokrzyskie. A to i pierwsze natrafione grzybki, czyli opienieczki. Pięć sztuk dosłownie. Nie będę zabierał. Czekamy na bardziej łakomy kąsek w postaci prawusków. Jak widzicie, las lekko ubielony, co nie ułatwia mi roboty. Jeszcze, jeszcze za ciemno, ale już za parę minut i będzie już ok. Także ja powolutku sobie już dreptam. No dobra, znajdę coś, to wam oczywiście pokażę. Zobaczcie, jaki fantastyczny teren. Góry, doliny. No, a my spróbujemy pójść prosto na tę górę, tam się dostać. I szukać naszych grzybków na takich pięknych buczkach. Widzicie jelenie? Nie wiem, czy tu ich będzie widać może. O, tam bardzo daleko było. Fajnie, udało się. Ale teren dzisiaj naprawdę mamy malowniczy. Zobaczcie, jakie skały. Nie dochodzę bliżej, z tego względu, że ścieżka jest dość taka stroma, śliska. A no nie chciałbym tam zjechać na sam dół. Spory kawałek tu jest, żeby tam zlecieć. No dobra. Tak tylko chciałem chwilę pokazać. Idziemy dalej.
Słuchajcie, miejscówka <laughs> z zeszłego tygodnia, co takich sporo tu znalazłem. No i nie wierzę własnym oczom. Ale jest! Naprawdę jest prawusek. Troszkę przemarznięty. Na razie miękki jeszcze, tym teraz nie jest na minusie, więc tu wcześniejsze przymrozki go trochę przemroziły. Ale jest jeszcze jakiś zacny, piękny grzyb. Normalnie nie wierzę. Tu przecież spod tych świerków wyciągałem ich. Mówię, tak ciężko dopatrzyć się jest przez ten śnieg. Ale się trafił, no kurde, trafił się. No tu przecież ich były z tej strony prawusy. Ha, kurde. No dobra. Pokręcę się jeszcze tutaj, może się uda namierzyć drugiego. Są kolczaki. Są kolejne. Więc nawet nie będę ich brał. No nic, myślałem naprawdę, że będzie lepiej z tym prawdziwkiem, że uda się go namierzyć troszeczkę więcej. No, śnieg trochę pokrzyżował plany. Duża warstwa białego puchu, która leży po prostu, zalega na yy, no, na ziemi, to utrudnia tą sprawę szukania. Kiepska widoczność bardzo i no i trafił się podgrzyb brunatny. Uuu, bardzo zmrożony. Nie nadaje się do zabrania. Ale jako grzyb się trafił. O, tu co my mamy? A tu resztki po drugim, o. No. Także coś tam się udało namierzyć. Kolejny podgrzybek.
No ten jest znacznie lepszej kondycji od tamtego, dużo lepszej. Ale nie wiem, czy go brać. Muszę poważnie nad tym zastanowić. Tu mamy takiego, o, o, galareta. Galaretka. No także coś tam się trafia, no. Sami widzicie, szału może nie ma, ale jakieś grzybki na zakończenie sezonu, na pożegnanie się z lasem się trafiają. No dobra, lecimy dalej. <laughs> Słuchajcie, sukces! Normalnie sukces. Prawosek. Nie biorę, zresztą on się i tak chyba nie nadaje do wzięcia, bo jest, no tak, galaretek. Tu patrzcie, kolejny prawusek przemarznięty. O, też już galaretek. A ten chyba najśliczniejszy był. Mówię był, bo też już galaretek, o. Ten mój o dziwo. Co pierwszy, co go trafiłem, to twardy, fajny. A to mięciutkie, młode, mięciutkie. No ale trzy borowiki jeszcze. Czyli razem w sumie dzisiaj cztery borowiki padło. Wspaniale. Po prostu wspaniale. No jeszcze się tu pokręcę, bo nie powiedziane, że jakiś tu gdzieś jeszcze nie stoi. Ale dobra. Jak uda się jeszcze coś namierzyć, to jeszcze wam pokażę. I takiego mamy kolejnego podgrzybeczka. Jednego samotnego. No i na pewno galareta, już nawet go nie dotykałem. Nie sprawdzam. Dobra. Mamy to, więc możemy iść. Ogólnie to już wracam w stronę pociągu. Jestem gdzieś może w połowie drogi powrotnej.
Śnieg zaczął jeszcze padać. Nie dość, że już kiepsko widać przez to, co napadało, to jeszcze zaczyna padać. Także to nie ma dzisiaj już chyba większego sensu. Powoli trzeba wracać, jechać do domu, obiadek, odpocząć trochę, przygotować się na jutrzejszy dzień. A jutro wędka i ruszyć trochę nad wodę. No to i zalew w Suchedniowie. Mamy wyspę. No tam ktoś łapie naprzeciwko. Jakiś spinningista. No i tak to wygląda. No przeszedłem kawałek dalej. Tu jest ta wyspa. A z tej strony jest plaża. O. Tu właśnie. No i tak to wygląda. Nieduży zbiorniczek. Ale jest. Muszę kiedyś tu przyjechać na ryby. Może się kiedyś uda mi tu wybrać. A więc kończymy tą przygodę na dzisiaj. Udało się znaleźć, jak widzieliście, kilka grzybków. Były podgrzybeczki, były kolczaki. Na początku jakieś opienieczki, nawet kilka prawusków udało się namierzyć. I myślę, że pięknie zakończamy ten sezon grzybowy na borowiki dwa tysiące dwudziesty trzeci. Oficjalnie uważam za zamknięty. No, wyszedłem już z lasu. Kawałeczek do torów. I czas do domu. Także żegnam się z wami i żegnam się ze Świętokrzyskim Lasem. Do przyszłego sezonu. Cześć.